Dzień dobry moi drodzy, witam Was w kolejnym odcinku podcastu. W odcinku, który nagrywam tuż po targach książki, jeszcze jestem na gorąco. Wczoraj się one skończyły. To było de facto 4 dni, 4 dni, podczas których można było kupić książki, można było spotkać się z autorami, można było też spotkać się z dawno niewidzianymi kolegami i koleżankami z branży książkowej. No i ja właśnie chyba z tego powodu najbardziej lubię targi, bo ten aspekt handlowy czy autografowy średnio mnie interesuje, bo nie wiem, czy wiecie, ale te promocje, które są na targach, to one nie do końca są takie super. No, wartością na pewno jest to, że kupujemy książki bezpośrednio od wydawcy i to jest fajne, ale jeżeli ktoś przychodzi na targi tylko po to, żeby kupić książki taniej, to można w innych miejscach taniej kupić. Niemniej targi oceniam bardzo dobrze, to znaczy bardzo dobrze, dobrze. Bardzo dobrze oceniłbym, gdyby nie było takiego tłumu i takiego zgiełku, ale tego na targach chyba się nie da uniknąć. Ja na targach byłem tak naprawdę tylko przez 2 dni, w sobotę i w niedzielę, po parę godzin i to właśnie ze względu na to, że chciałem się spotkać z tymi osobami, które na targi specjalnie przyjechały do Warszawy. Miałem przyjemność wystąpić w podcaście Literackiej Kawki. To jest podcast poświęcony książkom oczywiście i rozmawialiśmy z Georginą Gryboś, która jest autorką Literackiej Kawki, bloga i podcastu. Rozmawialiśmy oczywiście o książkach, ale rozmawialiśmy też o krytyce literackiej, o różnicach między blogerami i tak zwaną krytyką profesjonalną, ale też rozmawialiśmy o tym, co łączy blogerów i krytykę profesjonalną i co możemy albo co powinniśmy razem wspólnie zrobić. Ta rozmowa, którą nagraliśmy w czasie targów, jest już dostępna online. Możecie sobie wpisać na tych wszystkich platformach, na których wysłuchacie mojego podcastu, możecie sobie wpisać Literacka Kawka i na pewno Literacką Kawkę znajdziecie. No i tam rozmowę ze mną. Polecam ją nie dlatego, że czuję się taki fajny i że to w jakiś sposób łechce moje ego, że będziecie słuchać tej rozmowy. Polecam wam dlatego, że od wczoraj, kiedy pojawił się ten podcast, przeczytałem kilka bardzo pozytywnych komentarzy na temat tej rozmowy, więc skoro innym się podoba, to może i wam się spodoba.
Także poszukajcie sobie Literackiej Kavki na iTunesie, w Spotify'u, czy gdzie tam słuchacie mojego podcastu. Literackiej Kavki nie ma na YouTubie, ale za to jest na SoundCloudzie, więc tam też ją znajdziecie. A jeśli chodzi o targi, z targów wyniosłem de facto 3 książki. Jeżeli chcecie zobaczyć jakie, to odsyłam Was na mój Instagram, Rafał Hetman, taki mam nick, bardzo zaskakujący. Tam pokazuję te książki i o jednej kilka słów wspominam, bo już troszeczkę przeczytałem. Ale dzisiaj nie o tych książkach chciałbym Wam powiedzieć, tylko o innych książkach, zupełnie innych. To będą książki, bardzo dobre książki z serii od Ossolineum, wydawnictwo Ossolineum. Mówię Wam o nich, bo w czasach, kiedy nawet okładki krzyczą do nas z półek w księgarniach, kiedy od samej książki bywa ważniejsza promocja jej, warto zainteresować się takimi publikacjami, które można określić jako ciche, czyli nie tak bardzo promowanymi, które jedynym odgłosem, które one wydają, nie jest krzyk, tylko po prostu szelest kartek. No, bardzo romantycznie się zrobiło. I tym romantycznym akcentem chciałbym Wam przedstawić, a niektórym może po prostu przypomnieć właśnie tą bardzo ciekawą i nierozkrzyczaną serię książek wydawanych od 3 lat przez Ossolineum. To jest seria z kraju i ze świata, w której do tej pory, czyli do tej pory od grudnia 2016 roku pojawiło się 5 książek. To nie jest duża liczba, ale to jest liczba bardzo wymowna, która pokazuje, tak mi się wydaje, która świadczy o tym, że ten dobór książek do tej serii jest bardzo staranny. Przez 3 lata tylko 5 publikacji to jest naprawdę bardzo mało, a co też jest wymowne, mimo że seria nosi tytuł Z kraju i ze świata, to książek z kraju na razie w niej nie znajdziemy. Tak, i tutaj zawieszam troszeczkę głos i jedziemy dalej. Wydaje mi się, że dużym walorem tej serii jest fakt, że w każdej książce możemy dodatkowo przeczytać posłowie, które nie tylko dostarcza takich dodatkowych informacji o danej książce i o jej na przykład autorze albo autorce, ale jest też świetnym komentarzem do całej treści utworu. Ja bardzo lubię takie teksty i one mi bardzo wiele dają po przeczytaniu książki. Spośród 5 wydanych książek przeczytałem 4 i o tych 4 troszeczkę chciałbym Wam powiedzieć. Piąta już na mnie czeka do odbioru, bo sobie ją zamówiłem i pewnie dzisiaj pójdę ją odebrać. A pierwsza książka, jaką przeczytałem w tej serii, chyba tak, to było chronologicznie, to była pierwsza książka, to jest Koala Lukasa Barfusa.
Zacznę od niej, bo ona podobała mi się najmniej, co nie oznacza, że mi się nie podobała. Nie, po prostu ona podobała mi się najmniej, najmniej mnie poruszyła, najmniej też zaskoczyła literacko. Koala Lukasa Barfusa w przekładzie Arkadiusza Żychlińskiego. To jest opowieść, do której przyczynkiem jest śmierć brata, a jak gdyby istotą tej opowieści jest opowieść o koali, o podboju Australii przez białego człowieka i na koniec, i ten koniec dla mnie był najciekawszy, rozważania na temat produktywności i przydatności nas na tym świecie i w społeczeństwie generalnie. Doceniam, ale się nie zachwycam. To jest takie hasło, które bardzo pasuje do tej książki. Głównie z tego powodu, że ta opowiedziana historia, dla której tłem jest Australia, jest moim zdaniem za długa i nie ma takiego ciężaru intelektualnego, można by powiedzieć. Albo po prostu ja go nie dostrzegłem. Wydała mi się zbyt długim wstępem do tych finalnych rozważań, które dla mnie są najważniejsze. Z tym, że te rozważania mieszczą się dosłownie na kilku ostatnich kartkach, więc ta część, która najbardziej mi się podobała, nie jest najbardziej rozbudowana. No więc książka ok, ale się nie zachwycam, tak jak powiedziałem. Doceniam, ale się nie zachwycam. Bardziej podobały mi się zapiski z domu wariatów Christine Lavant w przekładzie Małgorzaty Łukasiewicz i to jest naprawdę według mnie zdecydowanie lepsza książka, z ciekawszą historią i ze zdecydowanie bardziej interesującym językiem. Tutaj też autorka wychodzi od prawdziwych osobistych doświadczeń, bo w swoim życiu Lavant spędziła kilka tygodni w klinice psychiatrycznej, a w zapiskach z domu wariatów główna bohaterka opowiada o tym, jak wygląda codzienność szpitala psychiatrycznego, a w tej jej relacji rzeczywistość przeplata się z wizjami generowanymi przez umysł. Chociaż mnie jakby główna historia, fabuła tej książki interesowała mniej niż język. Język, jakiego używa Lavant, jest gęsty, jest nieprzewidywalny, jest troszkę taki rwany, też trudny, ale o wiele bardziej ciekawszy niż właśnie w Koali, gdzie ten język jest zwykły, zwyczajny, klasyczny, powiedziałbym. No a w zapiskach z domu wariatów ten język jest inny, po prostu inny od tego, który możemy znaleźć w większości wydawanych dziś w Polsce książek, więc Wam bardzo polecam Właśnie ze względu na te walory języka i mimo że ta historia, okej, jest jakaś tam ciekawa, jest też trudna do zrozumienia w tym stopniu, z tego względu, że tam się właśnie miesza realność z nierealnością i nie zawsze wiadomo po pierwsze, o co chodzi i nie zawsze wiadomo też, czy czytamy o jakiejś wizji, czy czytamy o tym, co rzeczywiście przydarza się głównej bohaterce. Tak, tyle o tej książce. I teraz czas na dwie książki, które podobały mi się najbardziej. Trudno mi wskazać, która z nich bardziej. Pierwsza, kolejność losowa, Ostępy nocy Djuny Barnes. W przekładzie Marcina Schustera. Marcin Schuster w ogóle dostał za ten przekład nagrodę dla tłumacza. I znowu, to jest książka trudna. Trudna ze względu na język i na sposób prowadzenia historii. To prowadzenie historii też jest takie nieprzewidywalne, takie zwodzące czytelnika i przy tym nie ułatwiające zrozumienia całości. Niektórzy, nawet naprawdę najbardziej oczytani ludzie przyznają się, że nie do końca rozumieli niektóre sceny albo nie do końca łapali te wątki, gdzie co się zaczyna, co się kończy. Ostępy nocy to jest historia miłosna, w której ja też do końca nie wiem, kto z kim, dlaczego, ale de facto nie przeszkadzało mi to w ogóle cieszyć się z czytania, no bo znowu w tej książce chodzi przede wszystkim o język, przynajmniej dla mnie, mi najbardziej chodziło o język, który znowu jest gęsty, jest nieprzewidywalny, no po prostu inny niż wszystkie. Bardzo ciekawy. Bardzo ciekawy i właśnie z tego względu na to mistrzowskie operowanie językiem Marcin Schuster, czyli tłumacz, otrzymał nagrodę prezydenta miasta Gdańska za twórczość translatorską imienia Boya Żeleńskiego, tak się nazywa ta nagroda. Polecam Wam Ostępy nocy, jeżeli chcecie doświadczyć czegoś ciekawego, ale jeżeli niekoniecznie, jeżeli nie przeszkadza Wam to, że niekoniecznie zrozumiecie całość. No i książka numer 4, czyli Lucinella Lore Seagal w przekładzie Magdy Heydel. To jest opowieść o amerykańskim światku literackim. Troszeczkę satyra, trochę opowieść z elementami surrealizmu, co bardzo mi się podobało. I ona opowiada o grupie mieszkańców w słynnej takiej kolonii pisarskiej Yaddo pod Nowym Jorkiem. No to jest po prostu taka kolonia, gdzie pisarze sobie przyjeżdżali i pracowali nad książkami. W teorii, a tak naprawdę po prostu balangowali i snuli różnego rodzaju intrygi towarzysko Towarzysko, nie wiem, towarzyskie, nie wiem jak to inaczej powiedzieć. Kiedy czytałem tę książkę, pomyślałem, że jest to troszeczkę taka ferdydurkę na pisarzy i świat literacki w ogóle. Po lekturze tej książki, ja przynajmniej nabrałem takiego dystansu do siebie jako czytelnika, no i do pisarzy i krytyków literackich. Chciałbym wam opowiedzieć o jednej takiej scenie w teatrze, tak mi się wydaje, że ta scena miała miejsce, kiedy uznani pisarze gromadzą się, żeby opowiedzieć, żeby porozmawiać właśnie na jakiejś takiej debacie o literaturze. No i nie mogę wam powiedzieć, co tam się dzieje, ale to jest niezwykle wymowna scena, która mi się bardzo podobała. Przeczytajcie sobie, to w ogóle są książki bardzo, bardzo cieniutkie, nieduże, szybkie takie do czytania, chociaż wymagające skupienia. Lucinelle się czyta stosunkowo łatwo, bo to nie jest trudny język, tam najbardziej gmatwa ten surrealizm, ale on jest taki w niehardkorowej wersji, więc do przełknięcia. Przeczytajcie sobie, bo to jest książka, ja tę książkę polecam wszystkim uczestnikom polskiego życia literackiego, a wy jako czytelnicy też jesteście uczestnikami tego życia. Dobra taka, wydaje mi się, oczyszczająca książka. A książką numer 5, książką, na którą czekam, której jeszcze nie przeczytałem, jest Nalot na Halberstadt 8 kwietnia 1945 roku, tak brzmi tytuł, Aleksandra Kluge w przekładzie Arkadiusza Żychlińskiego. Czekam na tę książkę z niecierpliwością, bo jak pisze o niej wydawnictwo w takiej notce, jest to książka nowatorska i przejmująca. No super, wiem, że to miała być reklama, ale jednak jeżeli Ossolineum pisze coś takiego, to bardziej ufam niż innym wydawnictwom. Interesuje mnie właśnie to słowo nowatorska, bo to jest książka, no jakby nie było non-fiction. Te powyższe, o których wam powiedziałem, te wcześniejsze to są jednak, to jest literatura piękna, to są historie zmyślone po prostu. No a tutaj mamy prawdę. Prawdziwy nalot na Halberstadt 8 kwietnia 1945 roku. Przeczytałem też w recenzji tej książki w Tygodniku Powszechnym, że, to będzie cytat, na szczególną uwagę zasługuje sposób, w jaki Kluge prezentuje nam zdarzenia, które miały miejsce w Halberstadt 8 kwietnia 1945 roku. Zestawia ze sobą świadectwa oraz dokumenty, zderza ze sobą w obrębie jednej narracji zdjęcia i tekst. Poetyka montażu, którą Kluge przeszczepił do literatury z filmu.
No brzmi bardzo interesująco, a jeszcze bardziej czekam na tę książkę z tego względu, że jak na Instagramie wrzuciłem informację, że czekam właśnie na tę książkę, na nalot, Mariusz Szczygieł skomentował mi moje zdjęcie i powiedział, że po pierwsze powiedział, że ta seria jest nierówna, a największą wydmuszką jest właśnie nalot na Halberstadt. I tutaj odezwała się Paulina Małochleb, która prowadzi książki na ostro, takiego bloga. Jeżeli nie znacie, to warto go śledzić, bo Paulina bardzo dużo też pisze o non-fiction. I Paulina Małochleb powiedziała, że Kluge jest właśnie najlepszy i te skrajne opinie chciałbym po prostu zweryfikować i zastanowić się, no i zobaczyć, czy mi się ta książka będzie bardzo podobała, czy raczej uznam ją, tak jak Mariusz Szczygieł, za wydmuszkę. No, tak się nakręciłem, że chyba zaraz wyjdę z domu i sobie odbiorę tę książkę, bo już dostałem informację SMS-em, że mam do odebrania. No, także pozwólcie, że ja się oddalę. Bardzo dziękuję Wam za uwagę. Polecam książki z Ossolineum, z tej serii z kraju i ze świata. No i co? Słyszymy się następnym razem. Trzymajcie się, pa pa!